Ej, wiecie co? Tak sobie myślę, że ja to mam chyba najlepszą widownię na świecie, bo nie dość, że właśnie wbiłem sto tysięcy subów, to jeszcze jak tylko w moim ostatnim filmie o MacBookach Pro powiedziałem, że sobie kupię takiego, od razu dostałem całe mnóstwo niesłychanie wartościowych rad i niektórzy z Was otoczyli mnie taką troską, że nawet po pięć razy pytali, czy aby na pewno z moim zdrowiem psychicznym wszystko w porządku. Odpowiadam, macie po części rację, no bo poszedłem do lekarza, zrobiłem badania i niestety otrzymałem najgorszą możliwą diagnozę. Nie mózgowe. Tak więc musiałem założyć zbiórkę na Siepomaga, bo terapia opracowana przez pewną kalifornijską firmę kosztuje szesnaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w wersji szesnaście cali z dwudziestoczterordzeniowym G P U. Nie, ale serio, zasypaliście mnie ostatnio pytaniami, po co mi ten komputer, albo radami, co mam zrobić, żeby uniknąć wiecznego potępienia i gotowania się w garze w piekle. Swoją drogą to tam podobno teraz przeszli na indukcję i teraz gotują ludzi na procesorach A M D. No to postanowiłem, że w takim razie zamiast robić kolejną nudną recenzję i to miesiąc po tych lepszych recenzentach z zagranicy z importu, po prostu Wam powiem, dlaczego kupiłem taki komputer, do czego jest mi potrzebny, dlaczego Wam nie jest najprawdopodobniej potrzebny i spróbuję udowodnić, że jestem osobą poczytalną. Chociaż ostatnio w sądzie starałem się na odwrót. Najważniejsze, co bym chciał, żebyście wiedzieli, to to, że to nie był gadżeciarski zakup, bo ja się mocno jaram grami na przykład, ale jeżeli chodzi o kompy, to one są dla mnie od dawna tylko narzędziem. Troszkę w moim życiu i w mojej pracy akurat ważniejszym niż taka lodówka, chociaż patrząc po mojej wadze można mieć wątpliwości, ale jeżeli się już jaram, że jakiś komp robi coś szybko, to właśnie na dokładnie takiej samej zasadzie, jakbym się podniecał, że nowa zamrażarka zajebiście mrozi. No, cieszyłbym się, ale na pewno bym jej nie montował dodatkowego układu chłodzenia, ani nie modyfikował biosu, ani bigosu tylko po to, żeby mikrostruktura włókien koperku została zachowana o trzy procent skuteczniej. No nie. No i tak samo mam z kompami, bo dla mnie komputer ma mnie słuchać, ma sprawiać, żeby było mi wygodnie i ma szybko wykonywać wszystkie moje polecenia. No jak taki niewolnik dwudziestego pierwszego wieku. Kupiłem niewolnika. Szkoda, że na targu nie mieli akurat wersji bez zakoli. Ale właśnie, bo wydawanie pieniędzy na narzędzia nie jest moją pasją, a jeżeli regularnie oglądacie mój kanał, to wiecie też, że fan Apple'a ze mnie żaden, bo istnieje tylko jedna firma, której jestem ślepo oddanym wielbicielem i jest to Nintendo. Znaczy jedna firma, która mi nie płaci, bo teraz pewnie tak trochę niezręcznie się komputronikowi Greencellowi zrobiło przykro. No, w każdym razie nawet Nintendo, jeżeli coś spieprzy, to bardzo chętnie po nich jadę i wtedy kupuję ich produkty, ale się nie cieszę. A z Apple tak nie mam. Po co to mówię? Bo im dłuższy film, tym więcej reklam, a że właśnie wydałem całe oszczędności na kompa, to żebyście wiedzieli, że jeżeli już tyle wydałem, to znaczy, że musiałem mieć potrzebę, bo tak ogólnie to jestem raczej dusi groszem. No to dlaczego? No przede wszystkim dlatego, że czas to pieniądz, bo wiecie, no w korpo jest tak jak w szkole, bardzo trudno jest wystąpić hajs nawet na mydło w męskiej, ale jednak mimo tego te Nowe MacBooki stały się już prawdziwymi przebojami w biurach Shopify, Ubera i wielu innych nowoczesnych firm, które do tej pory jednak pewnie też nie mogły się pochwalić mydłem w męskiej. Z tymi laptopami wyzysk jest jeszcze szybszy. Ostatnio jeden pracownik Reddita tłumaczył na Twitterze, że oni sobie kupili dziewięć tych laptopów za trzydzieści dwa tysiące dolarów, ale kompilowanie kodu jest na nich o tyle szybsze, że w roboczo godzinach rocznie będą oszczędzali sto tysięcy, a jeszcze programiści nie będą już mieli czasu na chodzenie na papierocha, pogaduchy i strojenie głupich min. Tak więc no, ja też oszczędzam, z tym, że ja operuję bardziej na kwotach rzędu pięciu złotych. Dla mnie praca na kompie to jest przede wszystkim montowanie filmów i do tej pory używałem piętnastocalowego MacBooka Pro z dwa tysiące osiemnastego roku, który miał tam i siódemkę, i szesnaście giga ramu i jeżeli nagrywałem film w najwyższej możliwej jakości, to czas renderowania takiego filmu na kanał mogłem sobie policzyć wzorem długość tego filmu razy trzy. Teraz na tym nowym z M jeden Max to się zmieniło na długość filmu podzielić na dwa, tak więc całkiem spora różnica. Właściwie to iloraz. Sugerowaliście w komentarzach, że podczas renderu przecież mogę normalnie korzystać z kompa i robić na nim coś innego, więc taka oszczędność czasu to jest żadna oszczędność. Kurde, no byłem taki głupi, przez ten cały czas byłem święcie przekonany, że powinienem w czasie renderu patrzeć w monitor i szturchać palcem pasek postępu, żeby było szybciej i ewentualnie kręcić kółka kursorem. Znaczy i tak nie miałem wyjścia, bo w poprzednim laptopie normalnie używać to jest troszkę zbyt mocne sformułowanie, bo to tak jakby powiedzieć, że można przecież normalnie usiąść na kiblu i zrobić kupę, kiedy ktoś obok bierze kąpiel w wannie. No można niby, ale pojawia się pewien dyskomfort. Poprzedni laptop, w ogóle większość kompów, jeżeli mieli takie duże projekty wideo, to nagrzewa się do temperatury jądra ziemi, zamula, a jakby troszkę inaczej w nich ustawić wentylatory, to można by je było przerobić na helikopter, tak więc średnio. Poza tym czasem mam dwa montaże dziennie, albo muszę coś szybko poprawić, albo muszę wrzucić film na już, albo na przykład siedzę w domu i czekam tylko na to, aż się skończy renderować i asekuracyjnie stoję obok laptopa z gaśnicą. A nowy MacBook Pro to podejrzewam, że podobnie jak ja. Nawet nie daje z siebie wszystkiego, ale i tak wychodzi mu nieźle, bo nawet w czasie renderu nie robi się zbyt ciepło i ogólnie to w ogóle ani razu nie miałem jeszcze przyjemności, żeby usłyszeć jego układ chłodzenia. Moim zdaniem to w ogóle ta kultura pracy nowych mobilnych procków Apple'a to prawdopodobnie jest nawet większa zaleta niż ich sama szybkość i moja kultura wraz z nimi też rośnie, bo odkąd mam ten komputer, to jakoś tak mniej przeklinać zacząłem. Kolejna zaleta dla mnie jest taka, że nie muszę już dopasowywać całego swojego stylu pracy pod najsłabsze ogniwo, jakim jest niedomagający komputer, bo teraz najsłabszym ogniwem jest mój mózg. Do tej pory jak chciałem nagrywać w najwyższej jakości oferowanej przez mój wspaniały aparat, to później w programie do montażu miałem po pięć F P S ów na podglądzie i właśnie dlatego musiałem sobie też generować takie specjalne pliki w niższej jakości tylko do podglądu, tak zwane proxy, i samo to zawsze trwało po kilka godzin, ale później już stwierdziłem, że w dupie to mam, ustawiam niższą jakość i tak mam brzydką mordę, nie trzeba na niej takich szczegółów oglądać. No ale teraz, kiedy mam już procek M jeden Max, Będziecie tę mordę oglądać, bo teraz to mogę sobie ustawić trzy warstwy takich plików o rozdziałce ponad cztery K i w dziesięciobitowym kolorze i tak śmiga. A i jeszcze montuję na tempie razy dwa i też jest dobrze. A i ostatnio ktoś na Twitterze moim się bardzo skarżył, że jego testowy laptop z Windowsem za piętnaście koła też sobie zupełnie z takimi plikami nie radzi. I to mówię Wam dlatego, żebyście sobie nie pomyśleli, że mój poprzedni komp był taki słaby, bo był MacBookiem, a MacBooki są słabe. Do tej pory tak samo najpierw sobie montowałem całe moje gadanie i przebitki, a dopiero później to kolorowałem, bo inaczej by bardzo zamulało. No i teraz już tak nie muszę. Do tej pory podgląd mojego każdego projektu miał rozdzielczość M M S-a, a teraz to wygląda jak właściwie gotowy film na YouTubie. Jakiś czas temu przestałem używać wielu różnych fikuśnych efektów montażowych, bo mi się nie chciało czekać, aż się załadują, ale teraz chyba znowu zacznę, bo teraz czekania właściwie nie ma. Teraz jak mam film do zrobienia, to po prostu siadam, robię i nic mnie nigdy nie denerwuje. Oprócz polityki i komentarzy na YouTubie. Poza tym tak, wydałem bardzo dużo na komputer, ale z drugiej strony to oprogramowanie do edycji wideo, którego używam, czyli Final Cut Pro od Apple'a jest, i wiem, że to trudno pojąć, ale jest tańsze niż konkurencyjne, a do tego najlepsze efekty do niego robi polska firma Motion V F X, która daje mi je za darmo, więc bardzo dziękuję. Tak więc w moim przypadku to, co potencjalnie wydałem więcej na kompa, to zaoszczędziłem na sofcie. Ale też czy ja wiem, czy wydałem aż tyle więcej, no bo to jest jednak sektor profesjonalny i podobne pod względem czystej mocy lapki z Windowsem są może maksymalnie, nie wiem, po dwa tysiące złotych tańsze i wiadomo, że pod pewnymi względami, ze względu na otwartość i niepełną kompatybilność procków Apple'a, Windows będzie lepszy. Ale akurat do obróbki filmów, muzyki albo programowania Maci są super. A i moja żona jest designerką, ona projektuje apki mobilne i u niej w branży też wszyscy siedzą na komputerach Apple'a. Podsumowując, żeby nie skłócać za bardzo Polaków ze sobą, niech każdy weźmie to, co jemu bardziej pasuje, tylko po prostu cena nie jest argumentem, na tej półce nie jest argumentem ani za Applem, ani za Windowsem. Dla mnie akurat najważniejsza jest optymalizacja i oglądałem w sieci mnóstwo porównań wydajności. Jeżeli chodzi o obróbkę wideo, to akurat ten M jeden Max naprawdę jest kozacki, bo ma jeszcze dwa dodatkowe chipy właśnie do obróbki wideo, z którymi idealnie współpracuje Final Cut Pro. I tutaj też czytałem w sieci, że to jest, uwaga, wydajnościowe oszustwo i szarlataństwo, jakieś wstrętne sztuczki, a nie czysta energia, tylko że po pierwsze to jako użytkownik mam w dupie, czy mi się film wyrenderuje dwa razy szybciej dlatego, że jest mocniejszy procek, czy dwa razy szybciej dlatego, że na drugim końcu świata Indianie w tej intencji odprawiają deszczowy taniec szamana. No dla mnie liczy się efekt. A po drugie, czysta energia to jest kurczę jakieś gówno, którym mnie spamują telefonicznie od paru miesięcy.
Wiecie może, jak się tego pozbyć? Dzisiaj się akurat poświęciłem, żeby dostać wcześniejszą emeryturę za pracę w trudnych warunkach i obejrzałem półgodzinne porównanie tego nowego MacBooka z siedemnastocalowym lapkiem z R T X-em trzydzieści osiemdziesiąt i najmocniejszym prockiem A M D, no i oczywiście Windowsem. I w większości kategorii wygrał MacBook. Chociaż Windows na przykład wygrał w kategorii głośność wentylatora. No i w grach, ale do tego jeszcze wrócimy. Abstrahując od systemu, to mówiliście mi też, że za szesnaście koła to kupiłbym znacznie mocniejszą stacjonarkę. I tak, tylko że ja akurat potrzebuję właśnie laptopa, bo pracuję po części z domu, po części w studio i po części jeszcze muszę chodzić do tego słynnego Starbucksa, co z obudową typu Big Tower stanowiłoby pewien problem. To jest po prostu komp dobrze skrojony pod moje użytkowanie, czyli filmy i pod to, gdzie i w jakich pozycjach komputera używam. I bardzo też sobie cenię na przykład to, że czy jest podłączony do gniazdka, czy nie, to ma identyczną wydajność, czyli dala. W większości mocnych laptopów to jednak ograniczają, żeby nie działały przez piętnaście minut na jednym ładowaniu. A, bo ja ostatnio na przykład zapomniałem wziąć do studia ładowarki i siedziałem przez osiem godzin tutaj, na tej kanapie i pracowałem, tam siedziałem w necie, oglądałem filmiki, pisałem scenariusze, mailowałem i przez dwie godziny montowałem film. I po tych ośmiu godzinach, w tym dwóch godzinach montażu, miałem jeszcze czterdzieści sześć procent baterii. No a w większości kompów to jednak po czterdziestu sześciu sekundach montażu miałbym osiem procent baterii, więc troszkę na odwrót. I tutaj akurat nawet najwięksi orędownicy procków i laptów konkurencji przyznają, że pod względem poboru mocy w stosunku do wydajności to procki Apple'a, no słabo, że powiedziałem konkurencji, bo one właśnie nie mają konkurencji. Ten R T X trzydzieści osiemdziesiąt akurat w montażu wideo, żeby mieć takie same wyniki, bierze pięć razy tyle prądu. A prąd drogi. Steven Sinofsky, były prezydent Windowsa, ostatnio napisał w swoim artykule, że te procesory to jest zajebista innowacja. No ale no nie wiem, może nie czytał tego jednego komentarza dzieciaka na YouTubie, który napisał, że Apple jest dla debili, no bo tak to by wiedział, że palnął gafę. Podsumowując, jeżeli jakaś firma w najbliższym czasie wyprodukuje laptop, który będzie tak samo wydajny i tak samo będzie długo działał na jednym ładowaniu i ta firma nie będzie miała pomysłu na to, jak go rozreklamować, to proponuję na przykład lokowanie produktów konkurencji Spacer Farmera, bo pewnie będzie ważył osiemdziesiąt kilo. Aha, no i zapomniałbym o najważniejszym. Po co kupować tak drogi komputer, skoro nawet nie odpalę na nim cyberpunka? No kurczę, macie rację, no nie mam pojęcia, jak mogłem popełnić taki błąd. O, akurat ten helikopter przeleciał, to poczekajcie, może pójdę, zapytam pilota, po co go brał, jak nawet nie może nim jeździć po autostradzie. Jeszcze raz, dla mnie akurat komp to jest narzędzie pracy, a jeżeli wy chcecie narzędzie i do gier, i do pracy, albo niby do pracy, a tak naprawdę do gier, jakby coś to nie powiem żonom, to oczywiście bierzcie Windowsa, będzie znacznie lepiej dla was i super. Bo nawet jeżeli jakimś cudem na Macu byłoby więcej niż sześć gier, to i tak ten M jeden Max nie jest do gier jakiś wybitny. I z tego co widziałem, to na przykład ostatni Tomb Raider działa w sześćdziesięciu klatkach tylko na rozdziałce Full H D i na detalach poniżej najwyższych.
Czyli wiocha. Podsumowując, jeżeli dla Was komputery z cenami startującymi od jedenastu tysięcy złotych są absurdalne, no to spoko, bo to znaczy tylko tyle, że dla Was rzeczywiście zakup takiego byłby absurdalny. Tak samo jak dla mnie kupienie sobie profesjonalnej krajalnicy do sera za pięć i pół tysiąca złotych byłoby absurdalne, chociaż sam czasami kroję ser i taką za trzy stówki to bardzo chętnie bym przygarnął. Ale już pani ze sklepu czy innej krainy serów kupi taką, bo ona musi być pro w tym, co robi. W krojeniu serów. Że niektórzy nie kumają, że MacBooki Pro są do pracy, bo się nie interesują, rozumiem. Ale nawet kurczę samo Apple jeszcze niedawno nie ogarniało i dopiero teraz genialnie wpadli na pomysł, że w swoich laptopach Pro warto jakby zrobili coś, co będzie naprawdę Pro, a nie jak w smartfonach Pro, że jeżeli masz tysiaka więcej i chcesz się poczuć, to kupujesz sobie smartfon Pro. I zrobili coś Pro, a mianowicie to przede wszystkim dali to, co zabrali w poprzednim modelu. Brawo! To jeszcze na koniec parę słów o samym laptopie. Ekran super, ale że jest lepszy od tych poprzednich, to widać tylko jak odpalicie coś w H D R-ze, a sto dwudziestu herców nie widać w ogóle. Ale z pozytywów to notcha właściwie też nie widać, bo myślałem, że będzie mnie do szału doprowadzał, ale jakoś tak wyszło, że on jest właściwie przez cały czas poza moim polem ostrości, bo ekran tego laptopa jest po prostu duży i przestałem na niego zwracać uwagę, tak jak na moje własne zakolano. W każdym razie jest dużo mniej uciążliwy niż w smartfonach. Co nie znaczy, żebym nie chciał, żeby umarł w męczarniach. Obudowa jest cięższa i grubsza, ale to spoko, bo dzięki temu mogę sobie nareszcie jak człowiek podłączyć złącze H D M I albo włożyć kartę pamięci bez żadnych przejściówek. Inna sprawa, że jak człowiek w epoce kamienia, bo oba złącza nie obsługują najnowszych standardów. Czy Apple pojebał? No, to jest akurat trochę słabe, bo mnie na przykład nie jest potrzebny H D M I dwa jeden póki co, albo ten szybszy czytnik kart pamięci, ale za taką kasę to Apple powinno samo wymyślić H D M I trzy, a nie dawać H D M I dwa. Klawiatura spoko, podobna do tych z MacBooków z M jeden, touchpad jest właściwie chyba taki sam jaki był i tyle, no właściwie to każda recenzja w minusach daje tylko cenę, no bo jeszcze tego by kurczę brakowało, żeby za tyle pieniędzy laptop miał jeszcze jakieś poważne minusy. Kilka dni się pocieszyłem, że retransmisję z moich renderów mogę wstawiać jako YouTube Shorty, ale szybko zacząłem znowu normalnie, spokojnie żyć i fajnie, że mam moją profesjonalną krajalnicę do sera, dzięki której rzuciłem melisę i oszczędzam tyle czasu, ale no to tylko narzędzie. Pamiętajmy o tym. W ogóle co za przypadek, jak zwykle kiedy wyzerowałem sobie konto i chciałem wyleczyć moralnego kaca hajsem z YouTube'a, przypomniałem sobie o moim wujku dobrodzieju NordVPN. Jak to leciało, bo się odzwyczaiłem. A, mówili, że cały świat stoi przed nami otworem, ale później zamknęli granice i się okazało, że jednak nie. Ale przynajmniej te wirtualne granice da się zawsze inaczej otworzyć, bo z NordVPN możecie wraz z waszym telefonem, tabletem, komputerem, lodówką i generalnie wszystkim, co się da podłączyć do sieci, udawać przed internetem, że jesteście na słonecznych Hawajach albo na Kamczatce, no zależy, co chcecie oglądać. Dzięki Nordowi magicznym sposobem serwisy z filmami V O D zaczynają wyświetlać treści dostępne tylko dla mieszkańców U S A, Niemiec i innych cywilizowanych krajów. Do tego ochrona prywatności, żeby mój dostawca internetu nie wiedział, że planuję odejść do konkurencji. I dostajemy kompleksowy produkt, bez którego ja już sobie internetu nie wyobrażam. Znaczy nie mówię, że mam jakąś super wyobraźnię, ale no styl. Z kodem michaltech zniżka na dwuletni plan i miesiąc gratis. Więcej info w opisie. A jeżeli chcecie jakąś przejściówkę do MacBooka, bo tutaj wciąż nie ma dużego U S B, to proponuję wejść na Greensella, bo tam jest moja zniżka. A jeżeli chcecie samego MacBooka, to na Komputronika, gdzie nie ma zniżki, ale no co, nie stać Was? No, w każdym razie ja się idę brać za retro tydzień, a tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.